Trzeba otwarzyć, nie, że pan jest, tak. Dziękujemy bardzo. I numerek pan dostał, tak? 14.
63 14.
Tak. Dziękujemy za wsparcie.
Halo, halo, Budzyń wita i zaprasza na poranną rozgrzewkę. Prosimy tutaj.
40.
Siema, siema! Marsz i ramiona góra. Raz, raz. Jeszcze cały czas, cały czas ramiona pracują. Super! I do kolanka w górze. Wyżej, wyżej. Wyżej, plecy. Rozciągnij. Nogi proste. Góra, wdech. Zejdź, lewa strona. Wyciągnij. Pięknie przejdź na drugą stronę. Świetnie. Hop, intensywniej. Lewa, prawa. I mocny sprint. Lecimy, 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 tak jest. Świetnie. Bardzo dobrze. Rozciągniemy stopę. Świetnie. Stawy kolanowe. Rozgrzejemy. Popracują troszkę. I jeszcze. Hop. Minutka intensywnie. Hop. I lecimy pajace. Raz, 20. I mocno. Bardzo dobrze. Wydech. Ja wam bardzo dziękuję. Brawa dla was. Wspaniale się spisaliście. Powodzenia.
Dziękuję pani Kasi, dziękuję bardzo. Brawa dla niej! Za wspaniałą rozgrzewkę. Po waszej rozgrzewce słońce zaczyna wychodzić nad Budzyniem. Wasza energia, wasz uśmiech na pewno spowoduje, że zaraz robi się bardzo ciepło. Powolutku szykujemy się do startu.
Tak, ale...
3, 4!
Kawa, herbata, ciasto i zupka.
Nie ma miejsca.
Bardzo proszę, ciepła zupa, herbata.
Jest nam niezmiernie miło, że wszyscy Państwo wzięliście udział w naszym pierwszym budzyńskim marszu biegu dla Wielkiej Orkiestry. Hip, hip, hurra dla wszystkich! Tylko dzięki tak pozytywnie nastawionym ludziom, takim, którzy nie siedzą, tylko coś robią, chodzą, biegają, chcą innym pomagać, możemy w naszym kraju organizować właśnie akcje charytatywne i pomagać innym. Jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni. Myślimy, że za rok w takim gronie, a może nawet i większym, uda nam się znów spotkać. Także do naszego Budzynia zapraszamy. Impreza odbyła się dzięki zaangażowaniu wielu osób. Głównymi organizatorami są sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Budzyniu, grupa biegaczy budzyńskich, Budzyńskie Dziki, Gminny Ośrodek Kultury, w murach którego dzisiaj gościmy, Biblioteka Publiczna w Budzyniu, Dom Pomocy Społecznej, który tę pyszną zupę przygotował. Dobra była? Tutaj mamy panią Edytę. Pani Edyto, proszę się pokazać, to ona w tych garach mieszała. Brawo. Pyszna, jak co roku taką dobrą mamy tutaj na finały Wielkiej Orkiestry. Jeżeli mowa o sponsorach, to także pan Maciej Rychlik, który opłacił nam produkcję medali, które Państwo macie. Zabierzcie je ze sobą i pamiętajcie o nas. Z mojej strony, jako szefowej Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Budzyniu to wszystko. Cieszę się ogromnie, że miałam okazję poznać dzisiaj tak dużo miłych, sympatycznych, uśmiechniętych ludzi. Zabiorę to ze sobą na organizację 30. finału. Dziękuję. Siema. Od szefowej sztabu tutaj upominek 14.
Jest 30? Jest 30. Jest 30. Brawo!
Dobrze, to następny numer 31.
Następny numer 125. Jest. Brawo.